Nikomu nie robię krzywdy, nie zaczepiam, nie komentuję, dużo rzeczy mi się nie podoba, ale milczę, bo po prostu nie chcę, kurwa, się wdawać w dyskusję z ludźmi, yy, bo, bo po prostu tego nie potrzebuję. Ja chcę się tu bawić z wami, robić sobie jakieś jaja i tak dalej. Yy, no i okej, rozumiem to, że ludzie gdzieś tam sobie zrobili mema na Twitchu i uwierzcie mi, mi się to podoba. W momencie, kiedy wyszedł mem z Faraona, jeżeli wychodzi mem z kontentu, <clears throat> z mojego głupiego zachowania, jest to zajebiste. Ale jeżeli ktoś, kurwa, bezczelnie wrzuca moją mordę, żeby się ze mnie pośmiać, to jest, kurwa, przesada i tego, kurwa, nie będę tolerował. Może pięć tysięcy osób mi napisać, że nie mam racji, ale ja, kurwa, swojej godności będę bronił i nie będzie jakiś, kurwa, byle typ w okularkach gdzieś wrzucał mojego zdjęcia i, i kurwa, wrzucał mnie na pośmiewisko przed tysiące ludzi. Mam dystansik? No tak.